Sprawa jest bardzo poważna, ponieważ tak naprawdę Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego wykonała tylko zlecenia prokuratury wojskowej, a w rzeczywistości tą całą hucpę, bo to inaczej nie można nazwać, przygotowała służba kontrwywiadu wojskowego i to robili od dwóch lat. I proszę zwrócić uwagę, że przez dwa lata cała ich praca polegała na tym, z tych zarzutów, które stawiano, żeby że analizowali filmiki i wypowiedzi działaczy Stowarzyszenia Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń i po prostu robili to ludzie, których zadaniem podstawowym jest ochrona kontrwywiadowcza polskiego systemu bezpieczeństwa. A oni robili robotę, którą mogliby zrobić moi studenci. A może by lepiej zrobili tą robotę. Więc po prostu skala ośmieszenia się przez służbę kontrwywiadu wojskowego jest porażająca. I nie ma innego wytłumaczenia, że ci ludzie robili to na wyraźne polecenie Błaszczaka i innych osób, w tym y, siedzącego w tej chwili w więzieniu ministra Kamińskiego, który nadzorował służby specjalne. To co, on nie wiedział, z kim ma do czynienia? Ma do czynienia ze stowarzyszeniem, który, które broni ludzi poszkodowanych, chorych, y, gdzie następowały y, śmierć, następowała skutek zmuszania ludzi do tego pre, preparatu. W garnizonie Jarosław, w którym służyłem, dwie osoby zmarły. W tym jeden żołnierz z dywizjonu przeciwlotniczego w Jarosławiu na drugi dzień po przyjęciu, a też jeden żołnierz prawdopodobnie z tego powodu po przyjęciu, który był w mojej kompanii, gdzie ja, ja współdowodziłem tą kompanią. Po prostu zmarł, byłem na jego pogrzebie. I ci ludzie dopominali się o takie rzeczy i nic się nie stało. A ja powiem więcej. A służba kontrwywiadu wojskowego absolutnie nic nie zrobiła w stosunku na przykład do zastępcy jednej z brygad na Podkarpaciu, który wydał formalny rozkaz mobbingu w stosunku do żołnierzy, którzy się nie zaszczepili. Mianowicie wydał rozkaz, że w każdą wolną sobotę ci niezaszczepieni mają przychodzić do jednostki na dwie godziny i mają słuchać, że tak powiem, odczytywanych informacji, jakie to, że tak powiem, są zyski z tego, że się zaszczepią. I ten oficer jeszcze mówił do nich, że wy jesteście żołnierzami drugiej kategorii. Mówił to do żołnierzy, którzy byli niejednokrotnie na trzech, czterech misjach zagranicznych. Po prostu tak, takie upodlenie, takie uwłaczające. I co, S K W o tym nie wiedziała?
Czyli zamiast ścigać tych, którzy po prostu dokonywali mobbingu, którzy podpisywali oficjalne rozkazy, to ona ściga ofiary. No, na litość boską, to do tego mamy służby specjalne? To służby specjalne w Polsce tak żenujący, można powiedzieć, poziom brukowy już osiągają? Przecież oni, mamy zagrożenie bezpieczeństwa Polski, mamy bardzo trudną sytuację międzynarodową, mamy po prostu no, zagrożenie penetrowania polskiej, polskiego obszaru bezpieczeństwa i ci ludzie powinni zupełnie co innego robić. Oni się po prostu zajmują przedszkolem. Naprawdę ci, którzy to przygotowali, funkcjonariusze w tym przypadku S K W, to jest poziom przedszkola. To jest poziom przedszkola i ja to mówię z pełną odpowiedzialnością, bo mam wiedzę trochę większą niż mogę na antenie po prostu powiedzieć.